Która podlega, to i oczywiście chcę całą mocą podkreślić, bez przychylności resortu transportu, budownictwa i gospodarki.
Publiczne pochodzące również z budżetu Unii Europejskiej. To są inwestycje, które służą ludziom, które, dzięki którym również gospodarka, w tym gospodarka Lubelszczyzny, rozwija się. Taki jest sens przede wszystkim funduszy unijnych. Dzięki nim w Polsce możemy szczycić się nieustannym wzrostem gospodarczym. W imieniu ministra rozwoju regionalnego pani Elżbiety Bieńkowskiej chcę podziękować na ręce marszałka województwa, na ręce zarządu województwa złożyć te podziękowania sprawnego realizowania regionalnego programu operacyjnego. Dzięki tej inwestycji, takim przykładom możemy być dumni z tego, w jaki sposób fundusze unijne przyczyniają się do modernizacji kraju. Gratuluję.
Proszę Państwa, tak jak powiedział pan poseł Żmijan, e, oczywiście mnóstwo
Tak, tutaj no, tu jeszcze są przebłyski nieba, tam na przykład całe, całe zachmurzone jest szare, białe niebo.
Ponikwoda, nie zacinaj się. A co oni tam jakąś wstęgę przecinali czy coś?
To